Jak widzicie, mamy dziesiątego grudnia i nieposypany jest park obok szkoły numer osiem. W ogóle parku nie posypali yy, tym, jak to się nazywa, piaskiem i solą, żeby trochę stopniało, widzicie. Pokażę wam dalej zaraz. Tu park obok szkoły numer osiem w Chełmie. Tak dbają drogowcy i tak dba miasto, żeby parku nie posypać. Czy tu się można połamać, taki lód jest. Straszny. Zaraz zobaczycie. Widzicie, jak nieposypane, jak ślisko jest. To wam pokazuję, Chełmianie. Po szkoły numer osiem jest nieposypane w parku. Chodniki. Jest ślisko, można nogę połamać. Właśnie zobaczcie, ile lodu jest. Widzicie, jak ludzie idą ledwo? Można się połamać. Nieposypane w ogóle w parku po szkoły numer osiem. To przekazuję władzom Chełma, żeby posypali trochę w tym parku. Solą i, i, i piaskiem. Bo się nie da iść. Można nogi połamać i ręce. Tak ślisko. W Chełmie, województwo lubelskie, powiat chełmski, dwadzieścia dwa przez sto kod pocztowy. Trochę dbajcie o mieszkańców Chełma. Sypcie w parkach, żeby nie było ślisko. Zobaczcie, ile lodu na chodnikach. Obok parku, obok szkoły osiem w parku. Ile lodu jest. Przybliżam nawet. I tu się można połamać przez ten lód, bo jest nieposypane. W ogóle nieposypane. Widzicie, jak ślisko, jaki lód w tym parku. Może normalnie się ślizgać na łyżwach. Zobaczcie ten lód na chodnikach. W parku jeszcze. To bardzo trwa długi odcinek. Trzeba chodzić po śniegu, po trawniku, deptać. Bo to ślisko. To jest duży odcinek w parku. Ale więcej wam nie będę pokazywał, tak prosto. Po, po park obok szkoły numer osiem. dwa tysiące dwudziesty pierwszy grudzień.